Dwie i pół godzinki i trzynaście jeden wbite w Championsach? To możliwe, bo znalazłem idealną pozycję dla Ruuda Gullita z S B C właśnie na środkowym pomocniku ofensywnym plus nową O P formację cztery dwa dwa dwa. Nie tą, którą widzicie tutaj na ekranie, tylko cztery dwa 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 z dwoma środkowymi pomocnikami ofensywnymi i dwoma S P D. Bardzo fajnie to działało w meczach, zresztą sami za chwileczkę zobaczycie w tym filmie. Jeśli chcecie takie dokładniejsze omówienie tej formacji, no to mogę zrobić taki osobny film typowo o tej taktyce. A na razie zobaczycie, jak szybko sobie śmigałem właśnie z Ruudem Gullitem na S P O. Nieprawdopodobny zawodnik na tej pozycji. Łapki do góry, mile widziane. Lecimy! A partnerem dzisiejszego odcinka jest One Night Casino, czyli największa polska gra social casino stworzona przez bardzo dobrze wam znanego Isamu. One Night Casino to gra, która naśladuje mechaniki kasynowe, ale nie oferuje prawdziwego hazardu. Gra opiera się na budowaniu społeczności, możesz grać wraz ze znajomymi, tworzyć kluby i rywalizować w rankingach. Jak widzicie na ekranie, założyłem klub mordeczki, do którego każdy z was może dołączyć. No i przeszedłem do pierwszej z wielu gier, które są dostępne w One Night Casino, czyli do Dragon's Fortune. W prawym dolnym rogu wykupiłem grę bonusową i dzięki temu przeniosłem się na zupełnie nową planszę, która dała mi nowe możliwości do gry. Macie możliwość przejść też do koła fortuny, gdzie po prostu możecie zakręcić raz w prawo, raz w lewo, ewentualnie wcisnąć przycisk spin i odebrać nagrody, które macie zebrane w sakiewce. Gra dostępna jest na iOS, Android oraz P C dzięki gry Google Play, a wraz z Isamu przygotowaliśmy specjalny kod dla moich widzów, którzy chcieliby dołączyć do gry. Wystarczy, że skorzystacie z kodu promocyjnego B J o wartości pięćdziesiąt złotych na start, w ramach którego dostaniecie coinsy, dwieście tokenów, dziesięć kompasów i jeden złoty lootbox. Czy nie? A teraz łatwo zdobyć fajne karty. No, ładnie teraz zagrał. No w końcu, brawo Ruud Gullit. Musisz na się znajdować w takich sytuacjach dobrych. Come on. Piękne lata dla Widzewa idą? Zobaczymy, spokojnie. Nie widzę, nie, nie będzie pierwszym i ostatnim klubem w Polsce, który ma pieniądze, no bez przesady. Lech miał kupę kasy po sprzedaży wszystkich zawodników i tak dalej, no i czy to oznacza, że urośli, urośli ponad ligę kilkukrotnie? No nie. Także ja trochę tonuję nastroje, na pewno będzie spokojnie. Raczej się będzie Widzew utrzymywał w Ekstraklasie. <laughs> No przecież Lech tyle co kasy Pitosu zarobił. Nawet mi się nie chce liczyć tych wszystkich Jóźwiaków, Moderów i tak dalej, ale czasami się, wiecie, wiecie, no trzeba mieć trochę skalę, no. Nie, to jest nieprawdopodobne, że tego nie wykorzystuję, ale teraz już wykorzystam. Brawo. Natomiast yy, kwestia jest taka, że trzeba mieć trochę skalę. No jeśli ja czytam news i tam jest napisane, że tam, nie wiem, Widzew będzie miał cztery miliony euro na transfery. Ja sobie myślę, no zajebiście, nie? No bo przez ostatnie kilka lat w ogóle nie wydawali nic na transfery. Więc jak miał cztery miliony euro na transfer, no to kapitalna sprawa. Tylko że na przykład Lech z Modera zarobi dziesięć milionów euro, nie? Więc no o czym my mówimy też, bez przesady, tak? Okej.
No dobra, dobra, on teraz trochę ugotował. No a właśnie coś muszę popykać coś innego, bo już mnie... Te cztery dwa jeden trzy to można wymiotować tą formacją, nie? Mówisz cztery dwa dwa dwa, ale to weź coś tam jeszcze powiedz, co tam... To wysoka, zrównoważona, tak? Obrona siedemdziesiąt. Zrównoważone granie ta. To deep lying playmaker na, dla U S P D? Dobra, dawaj kodzik. I wtedy co, na atak Yamal ma napastnika, czy nie ma? Nie ma. No to eto. Czy da się złote bilety na Legię versus Chelsea na Żyletę? A to co, to chyba mało, nie? Dobra cena. Idę na Żyletę? Nie, nie idę na Żyletę. Z trybuna dla fanatyków Legii, no ja nie jestem fanatykiem Legii. Jakie? Ruud Gullit. Oj, trochę nastrzelam ten mecz, mi się wydaje. Ruteczka i golazo. Ej, dobra, to ustawienie mi się podoba, nie? To ustawienie mi się podoba. A! Ten no gość przesadził chyba. <laughs> Takie zabawy bramkarza, no dobra, nie? Rage quit. Teraz taka jest meta na dziewięćdziesiąt pięć głębokości, to nie do końca mi się też podoba, jeśli chodzi o to, jak jest stworzona ta gra, to znaczy szkoda, że nie ma tutaj jakiejś większej głębi taktycznej, którą można stosować w taktykach, bo dziewięćdziesiąt dziewięć procent taktyk obecnie jest opartych na obronie siedemdziesiąt albo dziewięćdziesiąt pięć, e, rzadka już obrona pięćdziesiąt, a nikt nie myśli o tym, żeby zagrać nisko. No, no nie da się po prostu, bo tak to wygląda w, w grze, że ta obrona niska jest kompletnie, mm, kompletnie nieprzydatna. Gdyby ci zawodnicy po prostu presowali też i jakby ustawiali się w kilkadziesiąt metrów od własnej bramki na obronie niskiej też, to byłoby inaczej, ale oni po prostu grają taką defensywkę, taką wycofkę, tak głęboko w pole karne, że no, że kończy to nie za ciekawe. Ładnie. Ten. Na przykład w ogóle temat jest, jest coś takiego, że my niby wiemy, że jest taka statystyka jak kondycja w grze, ale generalnie no nikt się nią nie przejmuje zbytnio. Bo nikt na tym nie cierpi. No i co? Gabriel nie ma wślizgów, tak? No i po co mu wślizgi? Skoro potrafi tak piłkę wyłuskać. No to jest taki jeden z playstyli, które... Okej, okay, fajnie jak ktoś ma, ale... Nie jest jakiś must have, myślę. Brawo, Eto, dwa zero, super. No i będzie szybki rage quit. Eee, tak jest, trzy zero Bilansik. Na P C nie idzie grać, osiemdziesiąt procent trafiam na cheaterów. Co trzeci mecz wyłącza grę po bramce rywala i uznaje, że wszedłem z gry. Porażka, idę do Joshika, walczy o zwrot pieniędzy za to gówno. <laughs> Oj, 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 oj. Aż pozwolę sobie twoją... Twoją wiadomość e, na czacie e, z czatu wrzucić do siebie na Facebooka i zobaczymy, co ludzie napiszą. Bo ja jestem przekonany, że jak ja to wrzucę do siebie na Facebooka, to dużo ludzi napisze, że ma ten sam problem. Dobra, napisałem. Brutalna opinia mojego widza z Twitcha o F C dwadzieścia pięć. trzydzieści minut, trzy zero bilans. To jest dobre tempo. I z tym tropem byśmy w dwie i pół godziny skończyli Championsy, co byłoby wybitnym wynikiem.
Pięknie. Super, pani Rejtenowa. Ładnie. Co, cztery zero? Tak jest. Witam. Opijał Xavi, mi dam steka na pakę i wyleciał. Jak najbardziej koło Gullita dziewięćdziesiąt cztery możecie śmigać. Spoko, myślę. Pięknie, pięknie, pięknie. Więcej górą, więcej kombinacyjnych akcji, naprawdę się to przyjemnie wygląda. Mało. Tak to powinno wyglądać generalnie. Tak powinno wyglądać takie granie. Okej, wypatrzony kaka. Nie, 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 nie. Po krótkim. Ubany. Bo walcz, o! To jest walka. To jest walka! To jest walka, Ruud Gullit. O to chodzi. Nice, Luis Suarez. Let's go. Let's go, let's go. Brawo, super. I kolejny rage quit wpada na nasze konto. Dobra. Jazda. Po dziesięć zero, tak? O, to już będziemy... Jeśli będzie dziesięć zero, to na ostatniej prostej już będziemy. Meri Golasso! Piękne zgranie. Nie, no Gullit na ŚPO to jest... To jest... <laughs> Jezu, to jest taki game changer. Taki to jest krak na tej pozycji, jeszcze z tym aerialem. Nieprawdopodobną robi różnicę. Są darmowe gole, nie? Darmowe gole. No tu też był darmowy gol dla przeciwnika. No nie, no teraz musi... Znaczy, no nie musiałem odpuścić aż tak, ale... Wreszcie, wreszcie Luis Suarez, brawo. Okej. Okay. Zero dla Lechii. Nie rozumiem tego. Ech. Brawo. Aha, okej. Brawo, Petit. Ale dał strzał na zielonce, nie? G G's. Skierowałem. No, na długi skierowałem, bo dałem green, no to jakby zawsze green sprawia, że przynajmniej przy tych strzałach z dystansu, że w miarę ta piłka orbituje wokół środka bramki, nie? Jakby celowo dałem po długim słupku, no zgadza się, no wygiąłem gałkę do góry, do. No. Natomiast jest coś takiego jak mechanika strzałów na zielonym, precyzyjne wykończenie i no to trochę też zmienia wtedy optykę na takie strzały, wiesz?
Pięknie Suarez. Tyle w temacie. Tu już nie zdąży. Brawo. Ta, rage quit. No, co my tu mamy? Całkiem dobry zestaw w ataku. Dobre. No pięknie, no idealny timing teraz wrzuteczki, let's go. Nie, i naprawdę nie wrócimy się za tą piłą. Wilson, ale naprawdę taki zwykły sprint boost, który... Wydawało mi się, że jestem w stanie obronić zawsze, no ale jak widać, nie tym razem. Każdą piłę odbiję, każdą piłę odbiję. Dobrze, że się teraz przesunął na długi. Siedzi. Siedzi. Dobra, G G. jedenaście jeden. I dwa meczyki do pełnych nagród. Fajnych, pełnych nagród. Pięknie. Pięknie, pięknie, pięknie. Idealnie. Bez spalonego. <laughs> Troszkę szczęścia, ale jest dwójeczka. Pięknie, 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 pięknie. Let's go. Zdążysz, zdążysz, zdążysz. <laughs> No zdążyłeś, tak. Pięknie. Haha. Dobra, no G G, nie? Karny. O. No tutaj, to ja w dół się nie rzucam raczej. No, to, no teraz też karny, no właśnie. <laughs> No właśnie, no właśnie. Niech sam poszkodowany wymierzy sprawiedliwość. Come on. Dobrze pograł na tempie.
<laughs> Golazo. Pięknie. No i remis do przerwy, ja to szanuję. Ule, jej, jeju, jeju. Jaki ty jesteś mocny. Ruud Gullit. Gol? Dobra, cztery dwa. To to cztery dwa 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 i tak pasuje ci do skrzydeł, bo zobaczysz, jakieś poci fajnie tutaj grają, naprawdę. <laughs> Golazo. Tutaj barkiem chyba Suarez wbił tą, tą piłkę, nie wiem. Kamera, współpraca, wysokość osiemnaście, oddalenie dwa aktualnie. Kurde, no dzisiaj naprawdę dobra forma była nagranie. Szkoda, że piętnastka nie ma, ale takie trzynaście w ogóle niewypocone też, też mega przyjemne, też mega przyjemne. Tak naprawdę w dwie i pół godzinki, nie licząc... A, no w dwie i pół godzinki, nie? trzynaście jeden. Chyba Rage Quit jeszcze. Ale triwelka poszła. No jaja Touré rzeźnik, nie? Z De Jongiem spoko. Właśnie chodzi o to, że nawet jeśli miałbyś kogoś z rynku brać, to właśnie przydałby się e, no właśnie ktoś, kto tak trochę też siłowo w tym, e, na, ten, na tym przedpolu podziała. No i co, taktyka ode mnie weź jeszcze, nie? Jak ktoś rzucał zresztą ten kod. Tu jest. A, Prometeusz ci wrzucił, no tak. No co, no trzynaście jeden, słuchajcie, trzynaście jeden tą taktyką wbite w dwie i pół godzinki, no to, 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 to myślę, że mega szybko. Mega szybko. Mogło być czternaście zero, mogło być walka piętnaście zero, ale trzynaście jeden w dwie i pół godzinki, mega dużo rage quitów, no ogień totalny, nie? Ogień totalny. Dobra, dajemy jeszcze meczyk. A Zé Roberto dziewięć cztery? Nie, nie, odpada. No gdzie on, gdzie on, gdzie on nie jest w ogóle gościem jakimkolwiek fizycznym, no. Nie, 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 nie. A poza tym on nie, nie ma S P D. A pamiętaj, że w cztery dwa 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 musisz mieć S P D pozycję. On nie ma S P D. On ma S P pozycję tylko w ogóle, więc dlatego też odpada. S P D. De Jong ma. Ten Gullit twój dziewięćdziesiąt nie ma, ale on już tak już, no na ławeczkę, nie? Yy, cena mniej więcej. pięćset tysięcy monet, milion monet, dwieście tysięcy monet, trzysta dziesięć ka. Ja obstawiam, że powyżej pół miliona coś trafimy. Coś trafimy powyżej pół miliona, no ale zobaczmy, nie? Zobaczmy. Może najpierw te niewymienne po kolei. Ujawnimy wszystko, tak jest. Okej, dziewięć jeden Kubo. Oj, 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 oj. To Kubo tu najlepszy, tak? Okej, overallowo. Dobra, patrzymy dalej. No. Alisson! Alisson już posiadany. Ale i tak go bierzemy. Alisson dziewięćdziesiąt, chociaż Lizarazu jeszcze dziewięćdziesiąt dwa tutaj. Yy, muszę zobaczyć, jak to cenowo wychodzi. Jak to wychodzi cenowo? Mm, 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 mm. Alisson. Alisson Becker, sto czterdzieści siedem tysięcy. Lizarazu, Lizarazu, Bicenta, o tyle samo, sto czterdzieści osiem, dobierzemy wyższy overall po prostu, nie?
Bierzemy po prostu tutaj tego pana, no. Okej, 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 zobaczmy. On jest wymienny? Nie, więc muszę go dać po prostu na... Yy, aha, no ten też jest, dobra, dobra, w ten sposób. No dobra, no to teraz tak naprawdę mm, cztery karty, za które będziemy mogli dostać jakieś pieniążki z rynku transferowego. Jest pani Harder. Jest pani Harder. Pierwsza pani... Aha, dobra, jeszcze muszę wziąć kogoś osiemdziesiąt sześć, zapomniałem, że to jest podwójny pik. Ja pierdzielę. No to, to już nie ma znaczenia, kogo weźmiemy, bo bierzemy Harder i Grimaldo. Grimaldo stoi sześć tysięcy monet. Harder stoi... No nie wiem ile. Z trzydzieści pewnie, czy tam czterdzieści. Dobra, a tu? Okej, okay, bo Aubameyang, za niego się już coś zarobi. No minimalnie się zarobi, ale zawsze coś. Zawsze coś. Inform, Aubameyang. Aha, okej. Okay. I F osiem osiem, czternaście koła. Dobra, dobra, czyli tutaj gdzieś pewnie jest no, kilkadziesiąt tysięcy monet. Więcej niż sto na pewno niestety nie z pików. Także to tyle, jeśli chodzi o piki, ale może w sklepie coś tutaj jakby lepszego się czai. Yy, no przekonajmy się, przekonajmy się. Mm, mm, mm. dziesięć razy osiemdziesiąt sześć plus. Ok. Czy to jest karta Hero? Czy to jest Niemiec? Z La Liga? Tak, to jest Niemiec z La Liga. To nie jest karta Hero, bo to jest Marc-André Ter Stegen. Marc-André Ter Stegen i obok Weyer z Realu Madryt. Weyer z Realu Madryt. Jak ta pani się tutaj ym, plasuje? czterdzieści trzy tysiące monet. czterdzieści trzy tysiące monet za nią w tym momencie. Także no troszkę wpadnie, ale nie jakoś bardzo dużo. Ale paczka, no, która gwarantuje no, powyżej stu tysięcy monet, tak, po sprzedaży, no ale to... Ile to jest sto tysięcy monet? Ile to jest sto tysięcy monet? No nie za dużo. Okej, tu mamy ale jakiegoś dzikusa. Jakiegoś dzikusa. A, bo to Romelu Lukaku jest przecież. Widać było od razu w sumie po sylwetce. Jaki dzik! Jaki dzik. Sawa dziewięćdziesiąt dwa czy Van der Sar Centurion? Yy, Van der Sar Centurion, Kubiksoniak. Lukaku i Moreno. Lukaku i Moreno, no dobra. Mm, jeszcze K D B, który może jest tutaj najdroższy w sumie. Pewnie tak. Dobra, do klubu, to na listę transferową. O, czy my coś mamy jeszcze tutaj wymiennego? No nie, ify tylko. Ale z ifów oczywiście można jeszcze zarobić, a plus jeszcze ciekawy folder może nas czekać. Wiadomo, dobra, to na listę transferową. Informy, pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy gdzieś tam w kieszeni, wiadomo. Za tej ify wpadnie. Z obu paczek to jest sto tysięcy monet łącznie, więc stówka do stówki i jakoś to się tam zbiera. Pytanie jeszcze, jak foderek wypadnie. Pytanie jeszcze, jak foderek wypadnie. I co tutaj w tym foderku będziemy mieć? dwa razy osiemdziesiąt dziewięć plus i mamy jakąś tam zawodniczkę, lewą obrończynię z Irlandii. No to ja ją pomijam po prostu, bo to, to typowy foderek, typowy foderek.
I Pedro. McCabe, a to jest tam McCabe, pani McCabe i pan Pedro. Okej, no czyli no, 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 no co, no, no dwa overale, które lądują w magazynie, potem mogą być gdzieś tam dalej przepalane na, na nowe, na nowe karty ym, lub na jakieś inne S B C. Zobaczymy. A tutaj co? Inform? Przewijamy też, przewijamy. Zobaczmy. Zobaczmy, co my tu mamy. Co my tu mamy? No folder typowy, ale najwyższy overall co? osiemdziesiąt siedem Swanson, Ronaldo osiemdziesiąt sześć i potem jeszcze tutaj mamy osiem osiem Aubameyang jeszcze na duplikacie. No to, to lepsza paczka mogła być. Nagroda trzynaście jeden za nami. Mm, tak naprawdę myślę, że mogło być lepiej, no ale taki standardzik, no taki standardzik, no. Ja już się też jakoś wybitnie nie nastawiam na te nagrody, tak naprawdę. Od jakiegoś czasu, także wiem, jak jest po prostu, słuchajcie, wiem, jak jest.